Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Ostrosłup i graniastosłup mają równe pola podstaw i równe wysokości. Objętość ostrosłupa jest równa 81 pierwiastków z 3, objętość graniastosłupa jest równa. Musimy zauważyć, że wzór na objętość ostrosłupa i objętość graniastosłupa o tej samej podstawie różni się małą rzeczą. Zauważmy, że tak, V graniastosłupa to jest pole podstawy razy wysokość, a V ostrosłupa to jest 1/3 pola podstawy razy wysokość. I teraz zobaczmy, mamy objętość ostrosłupa, czyli my wiemy, że 1/3 pola podstawy razy wysokość to jest 81 pierwiastków z 3. Objętość graniastosłupa, tak jak widzimy, jest 3 razy większa, bo nie ma tego współczynnika 1/3 z przodu. Czyli V graniastosłupa to będzie 3 razy 81 pierwiastków z 3, czyli 243 pierwiastki z 3. Czyli można powiedzieć, że jeżeli graniastosłup i ostrosłup mają równe pola podstaw i równe wysokości, to wtedy ich objętości pozostają w stosunku 1 do 3, czyli objętość graniastosłupa jest 3 razy większa od objętości ostrosłupa. Odpowiedź D.